Francuzi zjadają rocznie osiemdziesiąt milionów żab, a w starożytnych Chinach wierzono, że jedzenie żab dodaje odwagi. Smak podobno bardzo podobny do kurczaka. Żaby to nie tylko Francja, zjada się je także masowo w Wietnamie i w Chinach. No ale tylko na Francuzów mówi się żabojady. W międzyczasie zrobione żabki należy posypać pietruszką. Powiem Wam, że bałem się troszkę, że będzie trochę to mięso takie gumowe, wiecie. Ale przy zdejmowaniu z patelni pierwsza moja obserwacja była taka, że bardzo delikatnie trzeba było to mięso ściągać, ponieważ kruszyło się w szczypczykach tych do łapania, wiecie. No i naprawdę pachnie super. Mamy z tym. Powiem Wam, że legendy o tym, że smakuje identycznie jak kurczak, są bardzo blisko prawdy, ponieważ to mięso jest konsystencji kurczaka, jest bardzo delikatne, takie wiecie, nie z piersi zbite, tylko takie ze skrzydełek, takich dobrze, dobrze zrobionych, bardzo dobrze usmażonych. Do francuskiego lunchu, obiadu najbardziej pasuje wino. Naprawdę bardzo przyjemne odczucie. Zero takiego dyskomfortu, że jemy coś, żeby zjeść, ale to jednak nie nasze smaki. Smakuje jak dobrze zrobiony kurczak. A obgryzę takie udko jeszcze. Mm. Naprawdę dobre.